Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na Marcelkowicach. Czemu mam strój Spidermana na sobie? Bo dzisiaj będziemy trollować mojego tatę, że jestem Spidermanem. On będzie myślał, że Spiderman wbił na nasze miasto, Marcelkowice. Więc zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba. A my przechodzimy do odcinka i idziemy do mojego, znaczy nie do mojego domku, tylko do domku mojego taty. Go strollować. Dobra. <clears throat> Muszę głos idealny. Dobra. Jeszcze sobie nad głosem trochę pomyślę i będę do niego tam wchodził. Dobra, może taki głos, dobra, ta, taki głos, taki głos będzie dobry. Dobra. Halo, jest to Spiderman, Spiderman.
A, o!
Spiderman, Spiderman.
Albo mi się wydawało, albo widziałem Spidermana.
Spiderman, Spiderman, Spiderman.
Dobrze mi się wydawało, widziałem Spidermana.
Spiderman, Spiderman.
Ty, ziomek, jesteś dobry Spiderman czy zły Spiderman?
Dobry Spiderman, Spiderman zawsze jest dobry, skoro ma czerwony kostium.
W ogóle skąd na Marcelkowicach wziął się Spiderman, ja się pytam.
Nie wiem, ale mam pajęczynę.
Marcel?
Ma, wiem, że wiem.
Marcel! Marcel! I Spiderman! E, Niuniek! Trochę kultury mi tu w mojej chałupce. Bo będę cię musiał potraktować, wiesz czego.
Pajęczyna, Spiderman, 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 siedzi w kiblu cały dzień.
Proszę. Spiderman, ty umiesz gadać?
No, mu, no umiem gadać, jestem Spidermanem.
No, no to co ty tutaj robisz? Powiedz mi, skąd się tutaj wziąłeś w ogóle?
Nie wiem, ja sobie tutaj po prostu chodzę i chcę ratować miasto.
To Marcelkowice. Tu nie trzeba nic ratować, panie.
Chcę ratować miasto przed takimi, przed takimi, tak jakby villagerami z kuszami. Pillagerami.
Ale właśnie taki villager mnie tu z dwadzieścia minut temu przeatakował.
Co? Serio?
No, ganiał mnie do obok Marcel Shopu, mnie ganiał z kuszą.
Serio? Aha, czekaj, no to idę do tego Marcel Shopu.
Tam prze, prze, sprawdź tam, tego tam nie ma.
Ej, bo tutaj, tu, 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 tutaj nie pisze, że to jest Marcel Shop, tutaj pisze, że to jest Marcel Sklep.
Jest napisane, panie Spiderman, pan nie był w szkole, nie chodziłeś pan do szkoły?
Tu jest napisane, że to jest Marcel Sklep, nie Marcel Shop, co ty?
O, e, bo będzie inoros.
Pajęczyna man, pajęczyna man.
Spiderman pajęczynami pluje. A ja tu z drugiej strony tu cyknę, tak. Tyk, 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 tyk. Dobra, idę na zakupy.
Spiderman, Spiderman.
O, jajka, jeden Marcelkowicki. O.
Cały Shulker Box promocji dwadzieścia marcelkowickich dolarów.
Biały Shulker Box. Marcel Coinów. O, o.
Tylko Spiderman to z miecza między oczy.
Co?
Dlaczego ty twardy jesteś?
Jak ktoś to...
Spiderman są twarde. Łatwo. Łazi po półkach, co to za kultury? Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Złap mnie.
Okej.
Turbo, turbo tata, turbo. <clears throat> Haha.
Jesteś w pajęczynie.
Nie, no tam nie przyklejaj mnie.
W pajęczynie jesteś. O. Nie. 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 Kurde.
O ty, że takie pajęczyny nie uwolnię. Ja nie mogę biegać szybko.
Bo nie masz jedzonka, pewnie musisz coś zjeść.
Po co mi to, to niepotrzebne mi to w ogóle.
Pewnie nie masz jedzonka, musisz coś zjeść.
O! Ty, to jajka były.
Nie wyrzucaj tego panu.
To ja bym mógł zjeść. Mam tutaj, cyk.
Ej, panie. Panie, idź panu spać.
Ej!
Idź panu spać, bo noc się robi, panie.
Jeszcze raz na mnie pan Spiderman podniesie rękę, a gorzko tego będziesz żałował. Gorzko.
Ty, ty myślisz, że, Spider, że Spidermanem wygrasz, że ze Spidermanem wygrasz?
A ja się nie boję tutaj Spidermana. Nie można spać.
No to klikaj pan w łóżko cały czas, a będzie można.
Dzień jest. Blok się postawiłem.
Można iść już spać, panie. Idź pan spać, chodź. No. I fajnie.
Panie Spiderman!
No. To.
A Marcela nie widziałeś?
Nie, nie widziałem. A co?
Pytam. Mogę się pytać?
Możesz.
Uuu, mogę biegać.
Wiedziałem, że za mną lecisz. No to Berek.
Ja nie gram w berka, panie. A chce pan zagrać w berka? No dobra, zagram z tobą w berka. Kurde.
To bolało.
Berek. Nie wyrzucaj pan tego! Panie! Po co pan to wyrzuca? To jest chyba z budowy tego Marcel sklepu, co? Nie wyrzucaj. Masz pan nie rzucać tymi rzeczami.
Spider-Man. To nie Spider-Man.
No.
Jesteś pan prawdziwy Spider-Man czy oszukany Spider-Man? No to muszę przeczytać.
A myślisz, sko- a myślisz skąd ja to robię? Czekaj.
Nie wiem. Może to jest wyrzutnie. Pokaż rękę.
No mam wyrzutnię, zobacz. Mam założoną, widzisz?
Korek masz. E, e, nie machaj mnie przed nosem tym.
Ja tylko niszczę pajęczynę.
Przepraszam.
Co pan robi? Bo chyba z budowy tego sklepu, tak?
Gdzie ten guzik kliknął ja. Potrzebuję teraz. Mm. Nie bij mnie, nie bij. Ta zniewaga. Nie uciekniesz, orzeszku. Nie uciekniesz, orzeszku. Tu masz szpital, idź się wylecz. Pali się, fire! Fire! Fire!
Aaaa!
<laughs> Nawet ci nie pomoże, żeś po ścianach skakał. Nic ci nie pomoże. Spidermanie, dobra. Spiderman, bo ty jesteś gościem tutaj na naszych Marcelkowicach, ale skąd ty się wziąłeś?
Wziąłem się z Nowego Jorku.
No.
I raczej stąd pochodzę, nie? Z Nowego Jorku pochodzę.
Masz pod tą maską. Kim ty jesteś pod maską?
Nie pokażę ci.
Ty jesteś Peter Parker?
Nie, to nie Peter Parker.
Daj, kochany dziaduś.
To nie Peter Parker.
Bo cię liznę, bo cię poliżę, no.
To nie Peter Parker.
Opa, zobacz, zobacz. Tak zla, tak zla.
To nie Peter Parker, wcale nie.
Nie ma już villagerów z kuszami?
Nie wiem, to nie moje, to nie moje miasto.
W ogóle skąd mi się tutaj wziął villager z kuszą?
Nie wiem. To, to jest tak zwany pillager.
Jeszcze taki agresywny do niej.
Pillager.
Będzie, wale, będzie walone na bombę do fontanny.
Kurde, idź pan spać, bo to, bo to prawdopodobnie może być burza. Ale lepiej zobaczę, czy można iść spać.
No to się Marcelkowickiego domu.
Nie ma. Nie, nie wiem, po co przyszedłem do Marcelowego domu. Nie wiem, po co przyszedłem do domu tego Marcela. Po prostu nie miałem gdzie się przespać.
Oddałem.
Ale ja ciebie z miecza nie brałem.
Dałeś to wcześniej.
Ale teraz nie.
Dobra, idę na kwadrat.
Kurde.
Było to chwilę? O, nie, nie, nie. Nie próbuj. <laughs> Zastraja się. Po coś przyszedł?
Jesteś w pajęczynie. Mogę się uwolnić. A, p, p, p.
<laughs> Dobra, ja mam całe życie.
Kurde, czemu, czemu ja tutaj się odwróciłem? Nara.
Spiderman, nie rzucaj mi tu pajęczyn, bo nie są potrzebne, idę ci ich oddać. Weź se to. O nie miecza mojego. Oddaj miecza, panie.
Nie mam twojego miecza, panie.
Ci, taś, taś. Ci, ci, taś, taś, Spiderman. O, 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 masz. Halo.
A masz pan miecz?
Masz. Masz pan Teo.
Zobaczymy, kto silniejszy. P V P. Albo nie, P- P V P na łapki.
Co, tak?
Zobaczymy, kto silniejszy P V P na, na pięści. Dawaj. O, nic ci nie da, że sp-, nic ci nie da ciągłe klikanie w myszkę. Ty musisz, ty musisz tak raz na jakiś czas klikać. Tak jak ja. Nic ci to nie da. Nie, nie ma z miecza, panie.
Spiderman, ki, ki, taś, taś. Widzisz, że ja nie potrafię po dachach skakać? Potrafię skakać.
No, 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 no. Ej, to nie było z piątki. To żeś mnie już strzelił z łuku. A od kiedy Spiderman strzela z łuku? Przepraszam bardzo.
Od nigdy.
To nie jest przebrany Marcel?
Od nigdy. Od nigdy.
I nie trolla robi?
Od nigdy nie strzela.
No to dlaczego teraz strzelał?
Nie wiem.
Marcel, ty jesteś?
Nie. Nie jestem żadnym Marcelem.
Od kiedy Spiderman ma łuk? To nie jest.
Od teraz.
Jak on ma? Hawkeye? Z Avengersów. Tak, nie, jak on miał? Hawkeye?
Hawkeye.
Hawkeye, no. To jest Spiderman czy Hawkeye?
Spiderman. Ej, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Tak. Już zagwizdnął Hawkeye'owi łuk.
Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się i wejdź na dach domu Marcela.
Po co? Żeby nie strzelał, ja wiem.
Wejdź na dach domu Marcela.
Na swój dom.
No wejdź na swój dach.
Piękne ozdoby świąteczne mam.
Wejdź na swój dach. Uiii.
To był plask? Spiderman?
Spider Chrum, Spider Chrum.
Co to za Spiderman, jak zrobił plask? Czy to było?
Spider Chrum, Spider Chrum.
O, idzie na dachu.
Robię tuput Spider Chrum.
Podaj pan teraz to truchło. O, idzie, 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 idzie. Idzie, idzie, idzie. Chodź pan tu.
Nie.
Przepraszam. Ja już wszystko wiem. Ja już wszystko wiem.
O, widzę cię.
Uuu.
Widzę cię.
Ja już wszystko wiem, ja już wszystko wiem.
Jesteś, jesteś obok swojego, jesteś, jesteś pod domkiem takim fioletowym. Na, na, na domku fioletowym.
Wiem, że jestem na dachu tego fioletowego.
Czyli dom, kogo to domek?
No i Luny, to Luny nie ma.
A.
Dobrze mówię?
Tak.
Luna! O, bardzo nisko ma. Luna! Nie ma jej. O, co tutaj przez chwilę chodzę.
Trzeba iść spać, trzeba iść spać.
Postaram trochę.
Idź spać!
Odkinę się może małe łóżko. No małe łóżko ma.
Idź spać!
Niech szczury ona tutaj pędzi.
Idź spać do swojego domku, panie Janie.
A tu szczury pędzi.
Panie.
Zaraz, on się utopił.
Panie, idź spać do swojego domku.
On się utopił.
Palę komara. Ale pospałem. Ale pospałem. Tak jestem już wyspany, aż sobie zjem dwa banany. Nie wchodzić, pukać. Puk, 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 stuk, puk.
Nie ma jej, jakbyś chciał wiedzieć, na serwerze.
Puk, stuk, puk, stuk, puk.
Ale czego nie można zrobić, że nie ma jej na serwerze?
Nie ma nikogo w domu.
Bo na serwerze nie ma.
No, no to wiesz. A my pilot, to, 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 totalizator portały. Ale pospałem. Mm, mm. Dobra, przykucnę sobie tutaj w cieniu na suchym kamieniu. W cieniu na suchym kamieniu.
Ty na ławce, widzę cię, ty siedzisz na ławce.
W cieniu na suchym kamieniu. W cieniu na suchym.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, że ty siedzisz na ławce, jakbyś chciał wiedzieć, panie.
Okay. Już nie siedzi. To gdzie ty, Spidermanie, jesteś?
Nie powiem ci.
Ja tam już pod drzewa, ja cię zaraz namierzę. Ja tylko coś muszę zrobić. Ja cię tu zaraz namierzę. Ja cię tu zaraz namierzę.
O nie, masz elytrę.
Ja cię tu zaraz namierzę.
Też na wszelki wypadek założę.
Ja latam, ja latam, ja latam. O, już jest diabeł. Nie. <laughs> Już się ma. O, nie lata! O, dlaczego on nie leciał? A, bo ja wiem, dlaczego on nie leci.
Już mnie nie namierzysz.
A, już to mówiłem. Wow, czekaj, nie ma. <laughs> On jest Spiderman. Ej!
Zdradzić ci sekret?
Jaki sekret?
<coughs> Jestem Marcelem.
No wiem, że to jest banda.
Co? Skąd wiedziałeś?
No bo odkąd zacząłeś z łuku do mnie strzelać, to mnie zaczęło śmierdzić.
A wiesz, co to jest troll, że ja naprawdę nie jestem żadnym Spidermanem? Te pajęczyny to tylko bloki sobie pajęczyn pozbierałem. Wiesz?
Wszystko wiem.
Tylko sobie bloki pajęczyn pozbierałem.
Więc teraz się zmieniam w Marcela, tylko odłożę sobie te pajęczyny, bo nie chcę ich mieć w ekwipunku.
Nieładnie tak, nieładnie tak oszukiwać.
Odłożę sobie te pajęczyny.
No, nieładnie, no, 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 no.
Nie, nie zabieraj, nie zabieraj, nie zabieraj tych pajęczyn. Tato.
No, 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 no.
Teraz się zmieniam w siebie! O, widzisz, ja jestem Marcelem!
Dobrze wiedziałem.
No, a jak ci się podoba w ogóle śnieg na Marcelkowicach i nowe ozdoby? Te lampeczki fajne na sześćdziesiątkach.
Już już ten, ten klimat świąteczny cóż.
Co? No, świątecznie się zaczyna robić, to bardzo fajnie, bo niedługo święta. A z wami, widzowie, już się żegnam, więc to na tyle, widzowie. Nara!
Para!
Nara!